Wysoka Izbo, myślę, że takie sytuacje zawieszenia się procedury parlamentarnej na skutek przedłużającej się nieobecności sprawozdawcy są trochę śmieszne, ale też i po namyśle straszne jako przejaw dziecinady, groteski w naszym tutaj działaniu. Panie marszałku, wnioskuję formalnie o to, by się nie powtarzały takie sytuacje, ponieważ na drugim końcu tego kija jest pierwsza, druga w nocy, oświadczenia poselskie. Wkracza tutaj, jeśli nie pan marszałek w tej osobie, to w jakiejś innej. Oświadczenia skraca się do czasu liczonego w sekundach. Pytania w ostatnich punktach dzisiejszego dnia znowu zapewne jeden z pańskich kolegów zechce skrócić do trzydziestu sekund. Jeżeli to nie była sprawa tak pilna, żeby pan senator tutaj był z nami od przedpołudnia, no to może w ogóle całe to groteskowe kierdziołkowe, które tutaj procedujemy, może zaczekać. Może nie ma pośpiechu. Pośpiech jest tylko po stronie PiSu, który koniecznie jeszcze w tym roku chce rozrzucać te pieniądze między sołtysów i ich potomstwo. Szczęść im Boże.